Akurat to pamiętam, tak spokojnie. Czytałam mi taką bajkę o takim króliczku. Ten króliczek był w podobnej sytuacji co ja. Czyli jakby jego tata był w zakładzie karnym.
Nagle wybuchły granaty i jakby tata został aresztowany, tam mama powiedziała, że jestem u góry, więc skuli tylko tata i tata leżał tam na podłodze i potem policjanci, w sensie CBŚ-i, wyszli do góry i ja byłam w pokoju i otworzyłam drzwi, bo nie wiedziałam, co się dzieje i jeden z tych policjantów mierzył do mnie z bronią, po prostu z takim laserem i ja się wystraszyłam. Pamiętam wtedy, że zamknęłam drzwi i dosłownie tak upadłam na podłogę, żeby już wtedy zdałam sprawę, co się dzieje, że zabierają właśnie tatę, że to wszystko się kończy powoli, że taty już nie będzie, czyli będzie po prostu gorzej.
On wtedy podjął naprawdę okropną decyzję, ponieważ on nam od razu oznajmił, że mamę rano zgarnęła policja i że mama jest w areszcie śledczym, ale że wszystko jest okej, że wszystko jest okej, że wszystko jest pod kontrolą, żeby się nie przejmować niczym, że to jest kwestia paru dni, a w tej chwili trwa to 2,5 roku i dalej nic nie wiadomo.
Bo mama została w więzieniu, nie miało się mną kto zaopiekować. Wtedy sobie ojciec mojej siostry znalazł kobietę i że on nie wie, czy ja jestem jego synem, żeby mnie oddał. Oddał mnie i mama później po 8 latach przyjechała po mnie.
Nawet pamiętam kartkę, którą tata nam przysłał na Wigilię. Jak o tym myślę, to mi się chce płakać.
Policjant potem powiedział do taty, żebyśmy sobie nic nie szeptali. Nie rozumiałam też, w czym im to przeszkadza, przecież co ja mogę zrobić? No i dałam tacie się wtedy napić i wtedy ostatni raz go widziałam.
Ten dźwięk, jak te kraty się otwierają, jak tą kartę się zbliża i jest takie psz. No i wtedy pierwszy raz zobaczyłem swoją mamę. Nie wyglądała dobrze wtedy.
Oni myślą, że moje życie jakby jest kolorowe, pełne kolorowych obrazków, wspaniałej rodziny i do tej pory nie wiedzą tak naprawdę, że mój tata jest w areszcie. Ja sama boję się przed tym otworzyć i nie chcę też, żeby cała uwaga skupiła się na mnie, że będę w jakimś stopniu od nich inna, czyli że ja jednak mam tyle przejść, po prostu chcę być taka jak oni. Nie chcę być ani lepsza, ani gorsza. Te osoby zabierały ze mnie część mnie, czyli tatę, potem mamę, w których miałam tak naprawdę największe wsparcie. Można powiedzieć, że straciłam tak naprawdę wszystko.
No ciężko funkcjonowałem, to bardzo dużo spałem wtedy. Byłem w stanie spać 24 godziny, brałem leki na spanie. Po prostu spałem, żeby odciąć myślenie. Traciłem po prostu ochotę na funkcjonowanie. Dowiadywałem się samych przykrych rzeczy o mojej mamie, o moim tacie.
Jak to była taka sprawa, że bardzo świeża, to nie chciałam o tym z nikim gadać i czułam, że się sama zamykam w sobie i już to samo mnie drażniło. Miałam ochotę słuchać smutnych piosenek, miałam po prostu... Siedziałam w pokoju z zasłoniętymi roletami i totalnie nic mi się nie chciało. Ten ciężar z każdym dniem uciążał się na mnie jeszcze bardziej.
Zdecydowanie poradziłbym kontakt właśnie z takimi fundacjami jak Probacja, zainteresowanie się tematem z racji tego, że są osoby, które z tobą porozmawiają na ten temat. Ja nie zdawałem sobie z tego sprawy bardzo długo, przez 2 lata i przez to bardzo się osamotniłem w tym problemie i prowadziło to do chorób psychicznych, z którymi sobie muszę w tej chwili radzić.
Jak jeszcze nie przyszłam i nie natrafiłam na tą probację, to nawet z mamą nie chciałam o tym gadać. Gdyby nie to, tak jak już mówiłam wcześniej, ja po prostu bym dalej siedziała i ja bym była dalej smutna i wszystko by mnie przygnębiało.
I też jakby, no też jest czasami fajnie z kimś porozmawiać, z taką osobą, która jakby jest w takiej sytuacji jak ktoś inny.
But I know he's loving you, he's loving you. Ooh, but I know. Przepraszam.